Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Co się może stać ze złotym? Sygnał i zwiastun. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, jak inwestuję na indeksach giełdowych, na forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na bitcoinie, o wysłanie specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Co się może stać ze złotem? Sygnał i zwiastun. Gdy zobaczymy na ten graf w tle, który pokazuje tygodniową aprecjację, deprecjację najważniejszych walut na świecie, to widać, że złoty był w gronie najsilniejszych walut, które się najmocniej umocniły w poprzednim tygodniu. Najsilniejsze umocnienie miało miejsce na forincie, a to pokazuje, że tutaj rynek zaczyna w coś wierzyć, co może mieć oczywiście duży wpływ na potencjał rynkowy w najbliższym czasie. Co to może być? Oczywiście w pierwszej kolejności to są decyzje banków centralnych o stopach procentowych. Jutro mamy decyzję RPP w sprawie stóp procentowych, więc stopa procentowa w Polsce może już jutro zbliżyć się do poziomu 3%, co oczywiście jest już w cenach, natomiast najważniejsza informacja według mnie, jaka płynie, sygnał i zwiastun tego, co się może dziać na rynku złotego, płynie z ocieplenia informacyjnego między Unią Europejską a Polską. Tutaj działania polskiego prezydenta doprowadziły do tego, że złoty zyskał dość wyraźnie na znaczeniu, na sile, ponieważ ociepla się klimat inwestycyjny i zwiększa się prawdopodobieństwo tego, że Polska się dogada z Unią Europejską i te środki finansowe, które są nam należne, wielomiliardowe strumienie finansowe zaczną wpływać do polskiej gospodarki i być może także będą wpływać na rynek polskiego złotego. A taki czynnik długoterminowy nawisu gigantycznych ilości miliardów, które mogą być wymienione na złotego na rynku walutowym, sprzyjają takiej aprecjacji i to właśnie ma miejsce. Więc moim zdaniem główny czynnik sprzyjający umocnieniu złotego w poprzednim tygodniu to były informacje o ociepleniu klimatu między Unią Europejską a Polską. A nie będę ukrywać, i też Państwo wiecie, jak śledzicie moje wpisy, że już pod koniec poprzedniego roku pojawiły się informacje, że Polska z Unią Europejską jest już dogadana i tylko od Polski zależy termin ogłoszenia takiej decyzji, więc być może ta fala aprecjacji, która ma miejsce od grudnia na złotym, być może już ktoś rzeczywiście coś więcej wie i już stawia swoje własne pieniądze na taki scenariusz. Ale co jest dla nas najważniejsze? Najważniejsze jest to, że jeżeli rzeczywiście doszłoby do takiego porozumienia, to byłby to silny sygnał i zwiastun tego, że aprecjacja krajowej waluty w tym roku może być gigantyczna i ogromna. I dodatkowo, gdy Przypomnijmy sobie słowa prezesa Glapińskiego o tym, że Narodowemu Bankowi Polskiemu zaczyna już powoli zależeć na umocnieniu złotego, żeby był to też taki mechanizm tłumienia w Polsce inflacji. No to wtedy już mamy coraz więcej puzli w tej układance zachęcającej do tego, żeby liczyć naprawdę na sporą aprecjację krajowej waluty w perspektywie najbliższych dni. Więc no, co się może stać, jeżeli rzeczywiście oficjalnie doszłoby do ogłoszenia tego, że tutaj Krajowy Plan Odbudowy i wszystkie inne strumienie środków z Unii Europejskiej trafiają na rynek? No, nie, spodziewałbym się nawet, że jednego dnia złoty może się umocnić o 10 figur, czyli 1000 pipsów nawet i nawet o więcej, z powodu tego, że ta informacja ma naprawdę bardzo silny, długoterminowy wpływ na umocnienie krajowej waluty. A teraz i na tym kolejnym wykresie widzicie Państwo te roczne punkty swapowe na euro złotym, które już są wyraźnie nad poziomem 2000 punktów. No i cały czas przypominam ten scenariusz, tą analogię do 2004 roku, kiedy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej. Także mieliśmy ostatni raz do czynienia z punktami swapowymi nad 2000 pipsów i dodatkowo środki z Unii Europejskiej napływały. I zobaczcie Państwo, co się wtedy stało na rynku złotego. Mieliśmy do czynienia prawie z czteroletnią falą hossy, wielkiej hossy na rynku złotego. Więc analogia jest naprawdę oczywista. Jeżeli tylko rzeczywiście złoty doszłoby do porozumienia z Unią Europejską, do polskiej gospodarki zaczęłyby napływać środki z Unii Europejskiej, plus dodatkowo to wysokie stopy procentowe w naszym kraju, to naprawdę siła aprecjacji krajowej waluty powinna być ogromna. No i widać moim zdaniem, że część rynku już pod to spekuluje i umocnienie krajowej waluty już od grudnia, które widzimy na wykresie, to jest tak jakby kupowanie tych plotek i rozpoczynanie akumulacji krajowej waluty pod to, żeby liczyć na umocnienie krajowej waluty w perspektywie nie tylko miesięcy i kwartałów, ale także lat. Więc no, moim zdaniem ten rok będzie rokiem złotego. To wiecie Państwo z moich komentarzy, że utrzymuję to od kilku miesięcy, że 2022 rok to będzie rynek, to będzie rok silnej fali umocnienia złotego. Na razie się to sprawdza, więc co może się stać ze złotym i sygnał i jaki może być zwiastun tego, co się może stać, jeżeli tylko zobaczymy oficjalną informację, że jest porozumienie, że środki z Unii Europejskiej zaczną napływać, to naprawdę spodziewam się nawet jednego dnia gigantycznej fali umocnienia krajowej waluty, co powinno być dla wielu inwestorów szokiem, chociaż myślę, że coraz więcej inwestorów przygotowuje się właśnie na to, że tak może być. No i oczywiście inwestorzy zagraniczni, którzy będą napływać do krajowych aktywów, będą je lokować prawdopodobnie przede wszystkim na rynku polskich obligacji z powodu tego, że szczyt inflacyjny Ma mieć miejsce tutaj w pierwszej połowie tego roku, prawdopodobnie w pierwszym kwartale tego roku te tarcze antyinflacyjne zaczynają funkcjonować i część inwestorów może rzeczywiście uważać, że będziemy mieć do czynienia nawet bez uwzględnienia tych tarcz antyinflacyjnych z tworzeniem lokalnego ekstremum inflacyjnego w pierwszym kwartale tego roku, a to jest oczywiście zwiastun ku temu, żeby wierzyć w polskie, zwłaszcza obligacje, które lubią momenty przełomowe na inflacji i oczywiście w momentach, kiedy stopy procentowe zbliżają się do swoich ekstremów, bądź też tworzą własne ekstrema. A tak ma się stać w perspektywie najbliższych miesięcy w polskiej gospodarce i na polskich stopach procentowych. Więc perspektywy dla złotego są moim zdaniem coraz bardziej optymistyczne. No i tutaj sytuacja na złotym zaczyna to potwierdzać, a dodatkowo widać te same przepływy finansowe na Węgrzech, a Węgry, pamiętajcie Państwo, że mają wybory na początku kwietnia, więc być może tutaj i Komisja Europejska, i wszystkie inne organy Unii Europejskiej czekają na wynik tych wyborów, a jeżeli wygra cały czas premier Orban będzie u władzy, no to już wtedy Unia Europejska już nie będzie miała żadnych wątpliwości i obiekcji, żeby rzeczywiście uruchomić te strumienie finansowe, no bo też nie ukrywajmy, że praktycznie 80 centów z każdego euro, które trafia z tych funduszy do Polski czy też na Węgry, z powrotem wraca do firm z Unii Europejskiej, zwłaszcza tych niemieckich. Więc to jest także dość potężny zastrzyk finansowy dla tych wszystkich przedsiębiorstw z dawnej Unii Europejskiej, więc które także oczywiście liczą i czekają na to, żeby takie programy były uruchomione i żeby wzmacniały także potencjał tych przedsiębiorstw i tamte gospodarki. No ale teraz rzućmy także okiem, co się jeszcze dzieje na rynku krajowych aktywów, no ponieważ tutaj polskie obligacje moim zdaniem przede wszystkim są niezwykle istotne, które tak jakby zaczynały tworzyć swoje ekstremum, swój szczyt w okolicach 4%. Poziom psychologiczny 4% moim zdaniem rośnie na znaczenie jako punkt odniesienia. No i zobaczymy jutro, co się wydarzy po decyzji w sprawie stóp procentowych. I oczywiście moim zdaniem także WIG20 troszeczkę zaczyna sygnalizować słabość, ale być może jest to związane także dodatkowo z tym, że perspektywy co do stóp procentowych w Polsce mają rosnąć, więc no, rynek musi to w pewien sposób zdyskontować, no ale oczywiście zobaczymy, co się stanie dzisiaj, ze względu na to, że rynek tak jakby trochę przestrzelił w oczekiwania co do spadków w piątek indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych. No i moim zdaniem cały czas kluczowy jest poziom 2200 punktów do czasu jego utrzymania. Moim zdaniem tutaj byki będą próbowały atakować, natomiast każde przebicie, każdy spadek, każde utrzymanie pod poziomem 2200 punktów zachęca do tendencji spadkowych bardzo ewidentnie.
No i teraz przejdźmy już do rynku światowego, który, jak widzicie Państwo na tym kolejnym wykresie, już wycenia grubo ponad 5 podwyżek stóp procentowych do grudnia tego roku, więc no, jak najbardziej presja na to, żeby podwyższać stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych ma miejsce, więc to będzie miało także bardzo dużą implikację co do wycen różnych innych klas aktywów, a przede wszystkim oczywiście na rynku obligacji, ale teraz największą i najsilniejszą bessę mamy na rynku niemieckich obligacji, które zaczynają dopiero co dyskontować potencjał podwyżek stóp procentowych w strefie euro. No i dynamiczne przebicie poziomu 0, czyli wzrost rentowności niemieckich obligacji nad poziom, do dodatnich wartości nad poziom 0, sygnalizuje, że tutaj jest cały czas potencjał ku temu, żeby dalej wyciskać te niemieckie obligacje, które zaczynają zachowywać się bardzo podobnie co do wczesnej fazy bessy polskich obligacji. Więc oczywiście dla inwestorów jest to sygnał, że bessa dopiero co się rozkręca i prawdopodobieństwo dalszych wzrostów rentowności, czyli spadków cen, jest jak najbardziej do obserwacji, a natomiast amerykańskie obligacje są na dobrej drodze, żeby przetestować poziom 2%, czyli zahaczyć o ten psychologiczny poziom, który jest wyznaczony mniej więcej przez Billa Grossa, czyli króla obligacji, jeszcze latem poprzedniego roku jako taki moment, jako takie miejsce, gdzie te obligacje, gdzie rentowność może wkrótce się zaznaczyć. Na kolejnym wykresie widzimy, jak spada ilość obligacji na całym świecie o ujemnej rentowności, czyli no, rynek ewidentnie tutaj nastawia się na podwyżki stóp procentowych w ujęciu na całym świecie. Na kolejnym wykresie widzimy, jak rośnie rentowność, stopy procentowe kredytów hipotecznych w Stanach Zjednoczonych są na najwyższych poziomach praktycznie już od 2 lat. To oczywiście ma powiązanie z oczekiwaniami co do podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. I na kolejnym wykresie widzimy, jakie są stopy zwrotu globalnych obligacji na przestrzeni ostatnich miesięcy i kwartałów. I sześciomiesięczna stopa zwrotu jest po prostu tutaj najbardziej ujemna od 2017 roku. I tutaj rynek dodatkowo sygnalizuje, że bessa na globalnych obligacjach cały czas ma miejsce i należy oczekiwać jej po prostu kontynuacji. No i fakt, że tutaj obligacje są tak przeceniane, że rynek oczekuje co do dalszych podwyżek stóp procentowych, co do początku cyklu podwyżek stóp procentowych w wielu krajach, powoduje presję na to, żeby waluty zachowywały się, zaczęły się dostosowywać do zmienionej polityki monetarnej. Amerykański dolar zaczyna próbować znowu się umacniać, natomiast obrywa cały czas względem euro, które tutaj ewidentnie jest kupowane przez inwestorów, którzy liczą na początek cyklu podwyżek stóp procentowych w strefie euro, ale Gdy zobaczymy, jak wygląda wykres, no to tutaj mamy w krótkim terminie nawet dwa punkty odniesienia, czyli wsparcie 1,14 i opór poziom 14,70, 80, więc no, albo pokonamy wsparcie, albo opór, a wtedy powinien pojawić się następny kierunek trendu, który rynek wybierze nawet w średnim terminie. Moim zdaniem jednak perspektywa ku umocnieniu amerykańskiego dolara cały czas jest większa, ponieważ pierwsza podwyżka stóp procentowych w marcu będzie szybciej niż pierwsza podwyżka stóp procentowych w strefie euro, więc moim zdaniem amerykański dolar wkrótce się umocni, natomiast to, co się ostatnio wydarzyło na rynku euro-dolara, to jest tylko sygnał na to, że globalnie euro jest kupowane, a ten kolejny wykres, który pokazuje, jak zachowuje się euro względem franka szwajcarskiego na rynku opcji, jednoznacznie sygnalizuje, jak gigantyczny teraz kapitał zaczyna otwierać długie pozycje w euro, licząc na to, że będziemy świadkami aprecjacji euro w długim terminie, pod oczywiście jako gra pod podwyżki stóp procentowych w strefie euro, a stabilizacja na parze dolar do chińskiego juana to sygnał, że rynek cały czas nie wierzy w eskalację konfliktu i tutaj mamy konsolidację, która trwa już 3 miesiące i wkrótce powinna się ona zakończyć z powodu technicznego zbliżania się najważniejszych oporów, więc tutaj rynek będzie musiał wkrótce podjąć decyzję, co dalej. Natomiast na tym kolejnym wykresie widzicie Państwo, jak tutaj duzi inwestorzy zmieniają swoje pozycje. No i oczywiście widać, że no bardzo silnie rośnie presja na to, na przykład, żeby liczyć na podwieszoną zmienność. Tutaj w ostatnim tygodniu ci duzi gracze ewidentnie zwiększają longi na WIX-ie, a tutaj najbardziej liczą, zwiększają po prostu krótkie swoje pozycje na eurodolarze. Tutaj najbardziej rośnie w ostatnim czasie krótka pozycja na eurodolarze, więc tutaj część inwestorów rzeczywiście albo pokrywa swoje pozycje, albo otwiera pozycję na wzrost. Więc no, zobaczymy wkrótce, jakie są potencjalne zmiany rzeczywiste, czy tutaj ci duzi spekulanci dobrze obstawiają potencjalny kierunek ruchu. Natomiast z takich ważnych informacji to to, że zwiększa się na przykład cały czas długa pozycja netto spekulantów na indeksie S&P i to jest coś ciekawego, interesującego, ponieważ no, tak jakby inwestorzy cały czas jednak wierzyli w to, że te spadki są korektą, a nie jakimś impulsem spadkowym o większym charakterze, że jest impulsem spadkowym, który rozpocznie nową tendencję spadkową w charakterze wielu miesięcy na indeksie giełdowym S&P. Natomiast To, że obroniliśmy w poprzednim tygodniu w piątek wsparcie 4440, czyli średnią dwusesyjną, naprawdę daje potencjał ku temu, żeby dzisiaj i europejskie indeksy spróbowały odbić, chociaż dzisiaj nie ma praktycznie żadnych ważnych danych makroekonomicznych. Sesja jest typową na przeczekanie, na test sentymentu. Natomiast to, że jak indeks DAX nie chciał spadać, powinno dać wzrostowe odbicie na indeksie DAX, czyli obronę wsparć, które są zarysowane na wykresie. No i zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Natomiast wzrosty euro-dolara, pamiętajmy, nie sprzyjają niemieckim akcjom i to należy brać pod uwagę, ponieważ wtedy zmniejsza się efektywność, opłacalność i rentowność niemieckich firm nastawionych przede wszystkim na eksport. Jesteśmy coraz bliżej wybicia także i ważnych sygnałów na giełdzie w Hongkongu. Tutaj ten wykres pokazuje, jak ważne jest teraz znaczenie oporu 25 tysięcy punktów. Gdyby ten opór został pokonany, no to wtedy indeks Hang Seng otwiera sobie potencjał ku temu, żeby liczyć na dalsze wzrosty. Widzimy coraz mniejszą korelację między zachowaniem indeksu S&P a giełdą w Chinach. Tutaj widzicie Państwo, jak to wyraźnie zamiera takie powiązanie. Rynek ewidentnie tworzy ten decoupling, czyli to, że rozjeżdżają się zachowania indeksów giełdowych w Chinach i w Stanach Zjednoczonych i warto mieć to na uwadze, że chińskie akcje zaczynają żyć tak jakby własnym życiem. Natomiast na rynku surowcowym, na rynku złota broni się cały czas najszybsza, znaczy kilkuletnia linia trendu wzrostowego plus dodatkowo dolne ograniczenie w formacji trójkąta o charakterze kilkumiesięcznym, więc cały czas konsolidacja trwa. Poziom 1800 dolarów jest punktem odniesienia. Na ropie naftowej testujemy ważne opory i tutaj ewidentnie nie widać możliwości na razie zmiany tendencji, chociaż te opory mogą wygenerować impuls spadkowy, ale ewidentnie tutaj surowce boją się eskalacji konfliktu i być może jeszcze przez kilka dni tak rzeczywiście będzie. Natomiast co jest interesujące, to fakt, że w piątek bardzo mocno poszedł w górę Bitcoin, wracając nad poziom 40 tysięcy dolarów, sygnalizuje, że ma ochotę zawalczyć o powrót do tendencji wzrostowych. Natomiast to, że teraz testujemy górne ograniczenie wstęgi Bollingera, może dać dla wielu inwestorów taki sygnał, że Bitcoin wkrótce zadecyduje, czy rzeczywiście chce rosnąć i będzie tak jak w październiku, czy też to jest tylko lokalne jakieś większe odbicie i Bitcoin zachowa się tak jak pod koniec grudnia, czyli odbije się od górnej krawędzi i wrócimy do tendencji spadkowej. Kluczowe oczywiście będzie to, czy uda się utrzymać nad poziomem 40 tysięcy dolarów. Jeżeli tak, no to wtedy tendencje prowzrostowe będą jednoznacznie faworyzowane, zachęcające nawet do wizyty w rejonie 48 tysięcy dolarów, gdzie jest najbliższy, ale ważny opór. I na ostatnim wykresie widzicie Państwo mapkę całego świata, gdzie podwyżki stóp procentowych mają miejsce, gdzie obniżki, a gdzie stopy procentowe są utrzymywane na razie bez zmian. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej. A każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam, życzę dzisiaj stopy zwrotu i miłego dnia.